Prasowej dzisiaj po meczu na linii Ostrowiec-Sieniawa. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy cierpliwie czekali na konferencję, a co zwykle, zwykle czynię z wielką przyjemnością moich gości po prawej stronie, trenerów obu zespołów, które dzisiaj grały przy Świętokrzyskiej, Dariusz Majszek, trener drużyny Sokoła i Rafał Wójcik, szkoleniowiec pomarańczowo-czarnych. Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń, a później, jeśli byłyby pytania z sali, o odpowiedzi na te pytania. Bardzo proszę.
Witam serdecznie. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, na pewno obfitował w dużo akcji zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, dużo sytuacji bramkowych, także na pewno kibice na pewno byli zadowoleni z przebiegu meczu, nie tyle co pod kątem wyniku, ale pod kątem gry, bo zarówno pierwsze dziesięć minut, pierwsza odsłona gospodarzy była perfekcyjna, praktycznie troszeczkę goście pogubili się w defensywie, jednak wyszliśmy z tego obronną ręką, jak to się mówi, niewykorzystane sytuacje mszczą się, myśmy pozbierali się po tych dziesięciu minutach gry, stworzyliśmy dwie sytuacje, z czego wpadła jedna bramka, troszeczkę to dało jakby nadziei i otuchy piłkarzom, że możemy walczyć dalej o utrzymanie, bo poprzednie mecze mimo też dobrej gry z naszej strony nie obfitowały w skuteczność. Dzisiaj ta skuteczność była po stronie Sieniawy i dzięki temu chłopcy zasłużyli chyba na te trzy punkty.
Dziękuję serdecznie. Tyle trener drużyny Sokoła. I Rafał, twoja ocena występu twoich podopiecznych.
Dzień dobry Państwu. Moja ocena dzisiejszego meczu jest, no, jaka może być, negatywna. Tutaj oczywiście gratuluję trenerowi gości bardzo dobrego wyniku, ale przede wszystkim też bardzo dobrej gry. Fakt, że chyba jesteśmy teraz w takim już okresie po środzie popielcowej, ale nam tylko wypada po takim meczu po prostu przeprosić kibiców, posypać głowy popiołem, wziąć się do roboty, takiej naprawdę ciężkiej, ale to nie jest, proszę mi wierzyć, że to nie jest tylko taka praca fizyczna zwykła, bo ja tych zawodników widzę na co dzień, ja jakby monitorujemy treningi i wiem, jak to wygląda. Czasem po prostu coś kompletnie nie wychodzi. To jest taki też zespół specyficzny, że faktycznie mamy tutaj ogromny problem jakby z wyzwoleniem tych, tej takiej zwycięskiej mentalności z zespołami, które raz, że walczą o życie, są z dołu, z dołu tabeli, bo wystarczy to przeanalizować i, i wszyscy doskonale już będziemy wiedzieć, z jakimi zespołami tracimy punkty, a z jakimi zespołami tak naprawdę jesteśmy, jesteśmy w stanie podjąć taką wyrównaną walkę, podjąć rywalizację i, i, i często tak naprawdę nawet wygrywać.
Nam mamy bardzo mało czasu tak naprawdę na to, żeby tą, ten, ten mental nasz przestawić, ale tutaj no, przyjeżdża pewnie jeden z liderów tak naprawdę Siarka, więc wydaje mi się, że można być dobrej myśli, zespół się na pewno tutaj pozbiera, a już, ale jestem pewien, że na pewno zagramy lepiej, nie tylko tak jak to było ostatnio dziesięć czy piętnaście minut, co uważam, że to ta dzisiejsza dziesięciominutowy pokaz tak naprawdę doprowadził nas później do, do takiego stanu, że wydawało nam się, że samo się strzeli. Życie pokazało, że każdy przeciwnik w tej chwili walczy o, o życie, pokazuje po prostu na boisku całe swoje serce i tutaj akurat to zostało drużynie gości oddane. Strzelili bramki, w mojej ocenie mogli nawet strzelić jeszcze kilka, a myśmy nie potrafili na to zareagować. Nie chcę tutaj w żaden sposób biczować chłopaków, bo wiem, jak w tej chwili wyglądają ich głowy, jak wygląda szatnia i wydaje mi się, że trzeba w takich sytuacjach raczej podejść do tego spokojnie i jakby spróbować im pomóc w tym, żeby w następnych meczach, w następnym okresie było zdecydowanie lepiej, a będzie lepiej. Dziękuję.
Bardzo proszę, obaj panowie do Państwa dyspozycji. Mam rozumieć, że wypowiedzi trenerów zadowalające. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Przypominam, środa.